Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
Przed świtem 1 września 1939 roku. Nad Wieluniem pojawiają się niemieckie bombowce. Około 4:40 spadają pierwsze bomby. Jedne z pierwszych ofiar tej wojny to cywile. Kilka minut później, o 4:48, pancernik Schleswig-Holstein otwiera ogień na Westerplatte. Tego samego poranka sztukasy pojawiają się nad mostami w Tczewie. W Gdańsku rozpoczyna się walka o pocztę polską, a pod Mokrą Wołyńska Brygada Kawalerii staje naprzeciw natarciom pancernym. Luftwaffe uderza w lotniska i węzły kolejowe. Jeszcze tego dnia nadlatują samoloty nad Warszawę. W eterze brzmi:
A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
W tym odcinku opowiadamy polskim głosem. Od pierwszych minut o świcie po cały pierwszy miesiąc walk. Cofnijmy się o krok. Zanim padły pierwsze strzały, napięcie narastało miesiącami. Spór o wolne miasto Gdańsk i tak zwany korytarz pomorski. Pas ziemi, który po pierwszej wojnie łączył Polskę z Bałtykiem, a zarazem odcinał Prusy Wschodnie od reszty Niemiec. Berlin domaga się eksterytorialnej drogi i linii kolejowej przez polskie Pomorze oraz włączenia Gdańska do Rzeszy. Warszawa odpowiada krótko: nie. Polska modernizuje armię, lecz to wyścig z czasem. Brakuje nowoczesnego sprzętu. Lotnictwo rozśrodkowuje się na polowe lotniska, by przetrwać uderzenie. 23 sierpnia dochodzi do wstrząsu. Podpisano pakt Ribbentrop-Mołotow. W Warszawie nikt jeszcze nie zna tajnego protokołu. Pierwsze, niepewne sygnały o podziale stref wpływów między Berlinem a Moskwą pojawiają się dopiero w kolejnych dniach. Jego rzeczywisty zakres stanie się jasny później. 25 sierpnia podpisujemy sojusz z Wielką Brytanią, co na moment wstrzymuje planowany atak. W sztabach dopinany jest plan Zachód – bronić granic, by nie oddać bez walki Pomorza i Śląska oraz utrzymać wyjście na morze. Armie stoją szerokim łukiem, rezerw jest mało. Mobilizacja ma nerwowy przebieg. 29 sierpnia pod naciskiem Londynu i Paryża wstrzymano wcześniejszy rozkaz. Następnie 30 sierpnia ogłoszono mobilizację powszechną z wejściem w życie 31 sierpnia. Część jednostek nie zdąży dotrzeć na miejsca koncentracji przed świtem 1 września.
Na północy, pod pozorem kurtuazyjnej wizyty, cumuje pancernik Schleswig-Holstein, a w cieniu dyplomacji niemieckie służby szykują prowokacje w Gliwicach, by mieć powód do agresji. Zostały godziny. Gdy nastaje świt 1 września, Polska słyszy naraz wycie syren nad Wieluniem, salwę z portu, ładunki w Tczewie i zgrzyt gąsienic pod Mokrą. Prześledźmy tę pierwszą godzinę. Wieluń. Około 4:40 nad miastem pojawiają się bombowce. Pierwsze serie spadają w sam środek miasta. Rynek, pierzeje kamienic, ulice bez schronów i syren. Wybuchy zrywają linie telefoniczne, gaśnie prąd, kurz i dym wypełniają partery. Wśród trafionych budynków jest także szpital. Strażacy i mieszkańcy wynoszą rannych z zawalonych sieni. Meldunki mówią o wielu ofiarach wśród ludności cywilnej. Westerplatte. 4:48. Z portu rozbrzmiewa salwa z pancernika Schleswig-Holstein. Alarm, obsady wartowni wchodzą na stanowiska. Pierwsze podejście od bramy i torów zatrzymane krótkim, skrzyżowanym ogniem. Szczegóły, minuta po minucie, opowiadamy w osobnym odcinku o Westerplatte. Link w opisie. Tczew. Równocześnie sztukasy nurkują na most drogowy i kolejowy przez Wisłę. Niemcom zależy, by przejąć przeprawy w całości. To gotowa droga w głąb kraju. Saperzy po polskiej stronie zakładają ładunki. W ogniu nalotu i ostrzału zapada decyzja zniszczyć przęsła, by zamknąć kierunek natarcia. Po detonacjach na rzece zostają wyrwy, a na osi mostów dym i skręcone kratownice. Mokra. Na południu słychać zgrzyt gąsienic i strzały rozpoznania. Wołyńska Brygada Kawalerii rozstawia armaty P-Panc na skrajach lasu. Część szwadronów schodzi z siodła i zajmuje pozycję. Pierwsze epizody to krótkie wymiany ognia i korygowanie stanowisk. Jeszcze tego dnia linia pod Mokrą zamieni się w jedną z najcięższych bitew rozpoczętej kampanii. Wzdłuż granicy posterunki i strażnice budzą się do huku dział. Luftwaffe uderza w lotniska i węzły kolejowe, a w porannej emisji Polskiego Radia pada zdanie, które słyszą miliony. A więc wojna. Pierwsza godzina pokazuje wszystko naraz. Cywilne ofiary, ostrzał z morza, walka o przeprawy i zwiastun natarć pancernych. Za chwilę te ogniska połączą się w trzy osie polskiego oporu. Na wybrzeżu, w centrum i na południu. Jedna wojna, trzy kierunki. Gdzie trzymamy, gdzie się cofamy, a gdzie szykujemy cios. Oto osie polskiego oporu. Wybrzeże, od Westerplatte po Hel i Kępę Oksywską. Poczta Polska w Gdańsku barykaduje salę i walczy do ostatnich naboi. Na cyplu półwyspu baterie i saperzy opóźniają kolejne podejścia z morza i lądu. Każdy dzień daje czas i wiąże siły przeciwnika.
Centrum. Między Wartą a Wisłą armie Poznań oraz Pomorze i Łódź cofają się skokami na kolejne linie, pilnując mostów i węzłów kolejowych. Luftwaffe bije w kolumny, ale łączność i dyscyplina utrzymują ciągłość odwrotu. Szykuje się kontruderzenie, gdy przeciwnik się przeciągnie i odsłoni boki. Południe. Od Śląska po Małopolskę walka o przeprawy i w lasach. Brygady kawalerii walczą, wsparte działami przeciwpancernymi i artylerią dywizyjną. Piechota wiąże natarcia na podejściach do miast i rubieży rzecznych. Kluczowe są godziny, by przegrupować odwody i ewakuować zapasy. Za moment nadejdzie 3 września i wiadomość, na którą czekano, sojusznicy wypowiadają wojnę Niemcom. Co to realnie zmienia? 3 września, południe. Z Londynu i Paryża płyną komunikaty. Wielka Brytania i Francja wypowiadają wojnę Niemcom. W polskich oddziałach wybuch nadziei. Wytrwać, aż uderzą na zachodzie. Mijają jednak godziny i dni. Na granicy francusko-niemieckiej ruszają ograniczone działania i lokalne natarcia, ale brakuje ofensywy, która odciążyłaby front w Polsce. Nad zachodem więcej patroli niż bitew. Nad Wisłą i Wartą Luftwaffe nadal paraliżuje drogi i tory. Politycznie nie jesteśmy sami. Militarnie wciąż walczymy w pojedynkę. Skoro Zachód nie otworzył frontu, spróbujemy zrobić lukę sami. Czas na bitwę nad Bzurą. 9 września. Generał Tadeusz Kutrzeba rusza do uderzenia siłami Armii Poznań i części Pomorza. Cel: uderzyć w odsłonięty bok niemieckiej ósmej Armii, odepchnąć ją spod Łęczycy, Piątku, Strykowa i otworzyć drogę na Sochaczew oraz Łowicz. Pierwsze godziny przynoszą sukcesy. Piechota wypiera przeciwnika z kolejnych miejscowości, artyleria kładzie celny ogień, kontrataki gasną na skraju lasów i przy przeprawach. 10 do 12 września. Natarcie idzie naprzód w kilku klinach. Niemcy cofają się z zaskoczenia. Polskie oddziały biorą jeńców, odzyskują sprzęt i mosty. Na mapie widać wyraźne wybrzuszenie polskich pozycji i głębokie kliny wbite w ugrupowanie przeciwnika. Ale im dalej na wschód, tym silniejsza staje się odpowiedź. Ściągane są nowe korpusy i lotnictwo. 13 do 15 września. Zaczyna się kontrakcja. Luftwaffe paraliżuje drogi i mosty. Każdy dzienny marsz to walka o przejście przez Bzurę pod bombami. Piechota przeprawia się brodami i kładkami. Konie wchodzą po pierś w wodę i grzęzną w mule. Niemcy domykają okrążenie. Od południa nadciąga 10. Armia, od północy schodzą siły z Pomorza. Zachód trzyma 8. Armia. 16 do 18 września. Bitwa pęka na odcinki. Część zgrupowań walczy o Sochaczew i Brochów. Inne osłaniają przeprawy. Lotnictwo bije w kolumny i skraje lasów bez przerwy. Zapada decyzja wycofać gros sił w kierunku Puszczy Kampinoskiej i przebić się do Warszawy oraz Modlina.
Nocą, małymi grupami przy krótkim ogniu i w ciszy, żołnierze odchodzą, z rannymi na prowizorycznych noszach, z ostatnimi pociskami w ładownicach. 19 do 22 września. To już marsz przełamujący. Część oddziałów dociera do Warszawy i Modlina, zasilając garnizony. Inne zostają odcięte na zerwanych groblach i zatarasowanych drogach. Rozbijają się na mniejsze grupy pod ogniem z kilku kierunków. Dowodzenie trzyma porządek marszu tak długo, jak pozwalają drogi i łączność. Gdy radiostacje milkną, meldunki niosą łącznicy. Gdy brakuje amunicji, oddziały wycofują się krótkimi skokami. Efekt? Bitwa nad Bzurą zatrzymała i związała znaczące siły przeciwnika oraz kupiła czas. Dzięki temu do Warszawy i Modlina dotarły dziesiątki tysięcy żołnierzy, a obrona stolicy dostała drugi oddech. To największy polski manewr zaczepny września. Dowód, że nie tylko się bronimy, lecz także szukamy okazji do ciosu. Stolica wykorzysta każdą godzinę kupioną nad Bzurą. Warszawa szykuje się na oblężenie. Stolica nie czeka z założonymi rękami. Wejścia do miasta barykadowane. Na dachach obserwatorzy, na skrzyżowaniach posterunki przeciwpożarowe. Artyleria przeciwlotnicza od ciężkich zestawów po boforsy 40 mm uczy się rytmu nalotów. Samolotów jest niewiele, ale sieć punktów ogniowych i straże pożarne robią, co mogą. Kolejne dni odmierzają syreny i naloty. Ulice zasypują gruzy, woda staje się dobrem na porcje, szpitale polowe wyrastają w piwnicach. Kobiety i młodzież noszą wodę, odgruzowują bramy, niosą meldunki. Tramwaje milkną, ale radiostacja wciąż nadaje komunikaty i apele. Prezydent Stefan Starzyński prosi o spokój i pracę. Warszawa walczy. To instrukcja dnia codziennego. W tym samym czasie dociera wieść. 17 września Armia Czerwona przekracza wschodnią granicę. Bitwę o Polskę toczymy teraz z dwóch stron. Warszawa jednak nadal wiąże znaczne siły, dając czas tym, którzy przebijają się ku stolicy i Modlinowi. 25 września przychodzi najcięższy dzień oblężenia. Masowy nalot i ogień artyleryjski. Płoną kwartały, wodociągi i gazownie dostają, dym zaciemnia niebo. Strażacy walczą bez przerwy, sanitariusze ustawiają doraźne punkty w bramach. Mimo zniszczeń Komenda Obrony trzyma porządek. Sektory, odcinki, rozkazy i wciąż ochotnicy do służb pomocniczych. Pod koniec września zapasy i amunicja są na wyczerpaniu. Woda kapie z rezerw, szpitale pękają w szwach. 28 września zapada decyzja o kapitulacji, by ratować ludność cywilną i chorych, gdy dalsza obrona nie ma sensu wojskowego. To koniec walk w Warszawie, ale nie koniec września.
Świt 17 września 1939 roku. Bez wypowiedzenia wojny pod hasłem ochrony ludności ukraińskiej i białoruskiej Armia Czerwona przekracza polską granicę od Dźwiny po Prut. To zdradziecki atak. Wciąż obowiązuje polsko-sowiecki pakt o nieagresji, a Polska walczy już z Niemcami. Do Warszawy trafia nota sowiecka. Państwo polskie przestało istnieć. Wódz naczelny rozkazuje unikać walk z Sowietami, przebijać się na południe do Rumunii i Węgier, walczyć tylko w razie bezpośredniego ataku. Na Kresach dochodzi jednak do starć. Kodziowce, Szack, Wytyczno, by utrzymać porządek odwrotu i osłonić ludność. Logika tajnego protokołu Ribbentrop-Mołotow działa. Narew Bug-San staje się nową linią podziału. Niemcy i Sowieci zamykają kleszcze. W Brześciu dochodzi do wspólnego przekazania miasta. Symbol kolejnego czwartego rozbioru Polski. Jedni biorą zachód, drudzy wschód. Skutek. Załamanie spójności frontu. Jedne oddziały szukają dróg na Węgry i do Rumunii, inne jeszcze walczą. Lwów, Polesie, odcinki na Kresach Północnych. Za nimi aresztowania, rozbrajanie i pierwsze transporty jeńców. Zapowiedź tego, co przyniosą kolejne miesiące. Hel. Na wąskim pasie piasku obrona trwa do 2 października. Po zatopieniu przez Luftwaffe Wichra i Komigryfa półwysep staje się twierdzą artyleryjską. Baterie trzymają w szachu podejścia z morza, a saperzy i piechota odbijają szturmy od lądu. Odcięty, bez zapasów i z niebem należącym do przeciwnika, Hel wciąż wiąże siły i czas. Modlin. Twierdza u zbiegu Wisły i Narwi przyjmuje dziesiątki tysięcy żołnierzy z nad Bzury. Ostrzał nie ustaje, rosną braki w żywności, wodzie, amunicji. Linia trzyma do 29 września, gdy dla ratowania rannych i cywilów składa broń. To ostatnia osłona stolicy. Kock. 2 do 5 października walczy samodzielna grupa operacyjna Polesie generała Franciszka Kleeberga. Bez przewagi w artylerii i lotnictwie, ale z dyscypliną. Oddziały manewrują między Serokomlą, Kockiem i Wolą Gułowską, bijąc się z regularnymi formacjami. Gdy amunicja spada do minimum, zapada decyzja o kapitulacji 5 października. To ostatnia bitwa kampanii polskiej. 5 października 1939 cichną ostatnie strzały pod Kockiem. To nie koniec polskiej historii wojennej, lecz dopiero początek.
W kraju rodzi się polskie państwo podziemne. Od służby zwycięstwu Polski przez Związek Walki Zbrojnej po Armię Krajową, podporządkowaną rządowi RP na uchodźstwie. Obok części wojskowej działa cywilne państwo w podziemiu. Sądy, szkolnictwo, prasa, łączność. Tymczasem tysiące żołnierzy przebijają się przez Rumunię i Węgry. Jedni trafiają do Francji, inni do Wielkiej Brytanii. Tam polscy lotnicy wejdą do RAF i zapiszą się w historii bitwy o Anglię. O ich drodze i taktyce opowiadamy w osobnym filmie na naszym kanale. Marynarze z polskiej marynarki wojennej osłaniają konwoje, wojska lądowe maszerują przez Tobruk i Monte Cassino. To wszystko jest następstwem kampanii wrześniowej. Z wysiłku obronnego rodzi się organizacja oporu, a z dróg odwrotu. Droga do dalszej walki u boku sojuszników. Polska nie znika z wojny po 1939 roku. Zmienia fronty, mundury i sposób działania, ale cel pozostaje ten sam. To była polska ziemia i ludzie, którzy się nie cofnęli, choć nie mieli szans wygrać. Wrzesień nie złamał polskiego kręgosłupa. Przypomniał, że wierność to wybór, nie rachunek sił. Pamiętajmy nie po to, by żyć przeszłością, ale by wiedzieć, kim jesteśmy dziś. Pamięć zobowiązuje. Jeśli ten materiał był dla Ciebie ważny, zostaw łapkę, napisz w komentarzu, co Cię poruszyło i zasubskrybuj kanał. Zapraszam na kolejne migawki z historii.